Cześć, witam. Dzień dobry. Jedziemy sobie teraz. No. Dobra, no. Witam serdecznie, jedziemy teraz autobusem. Jak widzicie po tytule live'u na żywo. Tutaj dam teraz wam taką ankietę. Czy lubicie jeździć autobusami? I możecie odpowiedzieć tak, nie. Rozpoczynam ankietę. Tak. I możecie właśnie wypełnić. No dobrze. Tak jak widzicie, jedziemy teraz autobusem MPK Legnica. O. Solaris. Tak. Byliśmy teraz na Schaumana 11 w Legnicy w Auchan. Ja tam sobie kupowałem, słuchajcie, figurki Lego. Tak, kupowałem sobie figurki Lego, ale no tak troszkę, no kupowałem sobie figurki Lego, tam rekina, tego minifigurs, rekina i jeszcze taką panią z deską. Ja tam zapłaciłem w Rossmannie 35 zł. No i to tak. I tak zaraz w domu sobie złożę, bo ja uwielbiam kolekcjonować, słuchajcie, figurki Lego. Możecie pisać na czacie. Możecie pisać. Będę bardzo chętny do czytania. Ja teraz wracam tutaj z Merka. Mamy teraz przystanek na ulicy Merka, ale przedtem był na ulicy Schaumana. O, ktoś tu napisał siema. Dzień dobry. Witam serdecznie. Dzień dobry. No, nie wiem, napiszcie sobie, jaka jest tutaj pogoda u was, bo u mnie jest tak, trochę słońca jest, ale tak nie za bardzo. No, jeździmy sobie. Mhm. Strasznie huczy w tym autobusie, powiem wam. No. Jak widzicie tutaj. U ciebie jest słonecznie, to dobrze. U mnie tak trochę chmury, trochę słońce. No. No to cieszę się bardzo. Jak chciałem wam poinformować, że niedługo Niedługo wyjeżdżamy do Poznania. W lutym będzie filmik z Poznania, bo jedziemy do Poznania. Tam będziemy sobie zwiedzać jakieś, po mieście będziemy chodzić, będziemy zwiedzać. Ale tak normalnie to... No, jadę w ferie zimowe do Poznania, a na razie jeszcze jestem w Legnicy. Nie mogę pokazać niestety mojej twarzy, bo mnie wtedy YouTube zablokuje. Tak. Przyszło mi... Dobra. No, będę musiał już kończyć. Dziękuję wam, że tak szybko tak zobaczyliście to. Ja tak na 4-5 minutek nagrywam, bo nigdy nie mam czasu, ale może następnym razem będzie dłużej. Muszę kończyć. Do zobaczenia. Pa, pa!